Wiedzą Państwo już, że jesteśmy kabaretem OT.TO, ale nie wszyscy z Państwa jeszcze wiedzą, że czasami
Poznałem cię przy drożnym bistro, romantycznie jadłaś schab, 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 schab. Ja jadłem kiszkę z ziemniakami, gdy nagle rzekłaś do mnie, nagle rzekłaś do mnie, daj mi kaszanki, ten schab ma chyba ze 100 lat. I wtedy już wiedziałem, że ty jesteś my love, my love, my love. Pojedziemy do Pizy, wow, na pizzę i pyzy, wow, salceson w Romie, wow, mielony w Lizbonie, wow, trochę ryżu w Paryżu, wow, i dynia w Londynie, wow, szczypiorku w New Yorku, wow, i arbuza w Kartuzach, wow, oh, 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 oh. Kiedy w Londynie w małej knajpce wchłaniałem kiszkę, kawior i pącz, ktoś mnie zaczepił niedwuznacznie pod nos mi podstawiając, schab pieczony krzyknął: give me kaszanka, the schab is 100 years old. Trochę zdziwiło mnie, że tu także nasi są, nasi są, nasi są. Pojedziemy do Pizy, wow, na pizzę i pyzy, wow, pierogi w Nairobi, wow, świeże rydze w Rydze, wow, trochę maku w Baku, wow, i ogórków w Hamburgu, wow, wanilii w Manili, wow, i jabłuszka w Koruszkach, wow, oh, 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 oh. Raz w Monachium w cichej piwiarni konsumowałem kiszkę i krem. Wszedł policjant i pierwsze słowa do mnie skierował i usłyszałem hasło: give me kaszanka, der schab ist 100 Jahre alt. Duma nie rozpierała, że taki zasięg akcja ma. Pojedziemy do Pizy, wow, na pizzę i pyzy, wow, cebulę, sambulę, wow, piranie, piranie, wow, weszło w Mombasie, wow, i po jaju w Bombaju, wow, baszczyku w Meksyku, wow, i daktyle w Pile, wow, oh, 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 oh.
Riba, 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 riba.
Pyzy, pyzy z ziemniakami.
Pyzy z ziemniakami i z kartoflami.
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami i z makaronem.
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami, z makaronem i z chlebem.
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami, z makaronem, z chlebem i z kluskami.
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami, z makaronem, z chlebem, z kluskami i ziemniaki pire.
A ryba?
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami, z makaronem, z chlebem, z kluchami, ziemniaki pire, ryba i kartofle pire.
Pyzy z ziemniakami, z kartoflami i zasmażka.
I placki ziemniaczane z frytkami pire.
I ziemniaki w mundurkach pire.
I zasmażka.
I rurka z kremem.
I druga rurka z kremem.
I trzecia rurka z kremem.
Czwarta rurka z kremem. Rurociąg z kremem.
Rurociąg z kremem.
I jeszcze drugi rurociąg z zasmażką. I trzeci z bitą śmietaną.
I do tego wszystkiego podejść z takim hydrantem wielkim, strażackim i wszystko to polać gorącym smalcem. Zio!
I zasmażka.
I z drugiego piętra na to wszystko spuścić olbrzymią golonkę.
A z trzeciego piętra na to wszystko spuścić budyń czekoladowy z korniszonami. Bach!
A z czwartego piętra zasmażkę.
A w wolne miejsca poupychać giczoły cielęce.
I zasmażkę.
I dopiero teraz podejść i na to wszystko tak jedną truskaweczkę.
I dopiero teraz podejść na tą jedną truskaweczkę jednego arbuzika. Pyk!
Dopiero teraz podejść na tego arbuzika tak jedną zasmażeczkę.
A na tą jedną zasmażeczkę taki kawiorek jeden mały.
I chwytamy za widły i rozrzucamy dookoła szpinak. Będzie jak trawnik przed domem.
Łapiemy łopatę i kopiemy dookoła tego wszystkiego taką fosę.
Na rybę!
To już za dużo, ja tyle nie mogę, ja bym jakiś deser
Na zasmażkę.
I na to wszystko kisiel.
prosił.
Będzie się wszystko tak fajnie ciągnęło z tą
Ale jakiś inny
I
zasmażką.
deser.
zasmażkę.
I kisiel.
I
A na deser?
I kisiel.
zasmażkę. I zasmażkę.
A na deser?
A na deser te.
A na deser? A na deser te, no. Dżem z miodem!
Dżem z miodem.